Olej rzepakowy, właściwości, wpływ na nasze zdrowie. Czy olej rzepakowy jest najzdrowszym olejem na świecie? Przyjęliśmy, lubimy uważać te nasze produkty rodzime, te, te, które często uważamy za gorsze od tych mniej znanych, od tych pochodzących z innych krajów. Bardziej doceniamy te inne, w tym przypadku oleje. Tak jest w przypadku oleja, oleju rzepakowego i na przykład oliwy z oliwek. Myślimy, że ta oliwa z oliwek jest lepsza, bardziej zdrowa, ale zaraz dowiemy się, że nic bardziej mylnego. Najważniejsze to to, że teraz te oleje rzepakowe, które możemy kupić, mają bardzo mocno ograniczoną ilość kwasu erukowego, tego, który jest szkodliwy dla naszych ciał. Zawierają go naprawdę śladowe ilości, takie, które w żaden sposób nie zagrażają naszemu zdrowiu. Zawartość nienasyconych kwasów tłuszczowych w przypadku oleju rzepakowego to bez mała dziewięćdziesiąt procent. Oleinowy, linolowy, linolenowy, te kwasy właśnie zawierają się w tych prawie dziewięćdziesięciu procentach. Do tego idealny stosunek kwasów omega sześć do omega trzy, dwa do jednego. Najbardziej zdrowy, najbardziej odpowiedni, taki właśnie znajdziemy w oleju rzepakowym. Natomiast kwas oleinowy to lepszy bilans cholesterolu, lepsza gospodarka tego cholesterolu w naszych ciałach. Olej rzepakowy zawiera o połowę mniej tłuszczów nasyconych niż wcześniej wspomniana oliwa z oliwek. Jeśli chodzi o tą ilość kwasów omega trzy, to według niektórych można już mówić przy takiej zawartości o tym, że olej rzepakowy jest świetnym źródłem omegi trzy, chociaż tutaj bym nie przesadzał, ale jest ta zawartość tej omegi trzy nawet dziesięć razy lepsza niż w oliwie z oliwek. Olej rzepakowy zawiera też kilka witamin, takich jak witamina E, czyli działanie przeciwutleniające, witamina K, czyli świetnie wpływająca na naszą krew, oraz pro-, prowitamina A, czyli oddziaływanie pozytywne na naszą skórę oraz na nasze oczy. Te witaminy, ta ich zawartość również bardzo pozytywnie wpływa na nasze ciało, na nasz organizm. Nie zapominajmy też o tym, że rafinowany olej rzepakowy zawiera polifenole oraz fitosterole. Te pierwsze polifenole to oczywiście działanie przeciwutleniające, plus ta witamina E to mm, tak często wspominane przy innych produktach działanie przeciwutleniające, czyli działanie, które w pewien sposób chroni nasz organizm przed wystąpieniem nowotworów, ograniczając tą możliwość wystąpienia. Natomiast fitosterole roślinne mają bardzo pozytywny wpływ na poziom, na regulację poziomu cholesterolu w naszych organizmach i pomimo tego, że przyjęliśmy, przyjęło się uważać, że te tłuszcze negatywnie wpływają na ten cholesterol, to jednak ta zawarty w niektórych produktach składniki mają działanie pozytywne na poziom, na gospodarkę tym cholesterolem. Co ciekawe, nie ma zbyt dużej różnicy pomiędzy właściwościami, składem oleju rafinowanego a oleju nierafinowanego, oleju rzepakowego. Po prostu te dwa rodzaje możemy stosować do różnych zastosowań i mają one inny mm, czas przydatności po tym, jak otworzymy buteleczkę. W przypadku oleju rafinowanego można go stosować na zimno oraz na gorąco, czyli nadaje się do smażenia, do sałatek, do dressingów, tam gdzie chcemy i o wiele wolniej mm, ulega on procesom zepsucia się. Natomiast olej nierafinowany należy go stosować na zimno. Sałatkę i dressingi, wszystkie dania, gdzie używa go się na zimno. Nie należy go natomiast stosować do smażenia. Więc jak widać, te wszystkie zawarte w oleju rzepakowym składniki, te właściwości, jakie on daje, nie odbiegają w żaden sposób od innych olejów, tych uważanych powszechnie za oleje zdrowe, takich jak na przykład oliwa z oliwek. Nie ujmując nic tej oliwie z oliwek, to jednak olej rzepakowy jest równie zdrowy. Jest on też podstawą, jeśli chodzi o tłuszcze, na przykład w diecie nordyckiej i nie obawiajmy się, żeby go stosować. Jest on świetnym składnikiem naszej diety i pomimo, że jest tańszy i rodzimy od ole, oliwy z oliwek, to nie oznacza, że jest on gorszej jakości. On jest najczęściej o wiele lepszej jakości niż oliwa z oliwek, a także te właściwości zdrowotne, jakie nam proponuje, są przynajmniej na poziomie oliwy z oliwek, a bardzo często o wiele lepsze i zdrowsze dla naszego ciała. Dziękuję za uwagę. Udostępnij, podziel się, pokaż znajomym, zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Każda Twoja aktywność jest ważna dla rozwoju kanału oraz wspiera mnie w dalszej pracy. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam na inne filmy, na inne kanały. Wszystkie linki są w opisie oraz do kolejnego razu.